No i dzień dobry, kolejny dzień. Nocka przeleciała. Co my tu mamy? Tym razem jest dzień. Te lusterko boczne sobie wyłącz, chłopie. Propos lusterek. Już wiem, czemu ostatnio miałem problem z parkowaniem. Taki ze mnie kierowca, nie? <laughs> Dobra. Teraz uwaga. 1, 2, 3. Z tego co pamiętam, na czwórce są ustawienia lusterek fotela. My ustawimy sobie dwa. Interesuje nas lusterko <clears throat> lewe, nie? Lewe? Dokładnie tak. Lewe się nam tutaj już ustawia, więc sobie ustawię, żeby chociaż widział trochę cokolwiek. Tylną oś. Gdzie my tam tylną oś? O, jest. Ość? Nie oś, tylko oś. Dobra. Lewe, prawe jest na czwórce. Prawe lusterko. Teraz sobie damy trochę na dół. Rączki mam tutaj, nie? Z myszką. Wszystko kurde z kabiny. Tak jak było zaplanowane. Dobra. Trochę na dół, bo mamy górne. Co to jeszcze jest? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ta naczepa tak krzywo stoi. Boczne jest tu. Trochę naprzód. Na szóstce jest panoramiczne górne. Damy trochę do góry i do środka. Panoramiczne lewe jest na piątce, to jest to. Trochę tak, panoramix. Panoramix, dobra. To jest załatwione. F4 jest tu. Gdzieś mnie to tam ej drażni. 1, 2, 3, 4. Dobra, escape, to nie. Tu. Fotel jest na jedynce. O, już trochę damy go sobie ten fotel tak, jakby był tu. Nie? O, teraz jest ok. Escape, escape, escape. Dobra, poprawione lusterka. Zobaczymy, co ja będę widział w tych lusterkach. Nic, dajmy się jakąś trasę. Ja polecę nazad na Monachium, zobaczymy sobie bazę przy okazji, nie? Dobrze, światła są wyłączone, zapłon. Ok. Jak to nam tu wygląda? Z tej kamery niestety nie potrafię. O, widać to dokładnie. Przy kamerze, którą... Czemu ona właściwie nie chce? Coś tu jeszcze jest nie tak, muszę to tam poprawić. Że kamera nie chce mi się prawić na... Powiększyć, nie? Nieważne. Światła są. Paliwo jest. Ciśnienie jest. Trzyma. Jeszcze nie jest taki dziurawy. Dziurawy. Dobra, co myśmy tu dokąd dojechali? Aha, sprzęgło. Dobra. Podjazd. W kierunku bazy. Może być długi odcinek. Nie interesuje mnie to naprawdę. Ja mam z tego przyjemność, a nie Szybko, szybko. Ja też długi okres czasu przeglądałem czyjeś streamy, patrząc, jak to wszystko działa. Może być jakaś trasa na Monachium, to bym zabrał coś od razu po drodze. No, teraz hamuję lepiej. Spokojnie. Dobra, sprawdźmy, co tu mamy. Ładunków z Linz na Graz, na Monachium. Bardzo proszę. 20 ton. Jeszcze lepiej. Na zieloną flagę, nie? Mhm. Jeszcze jakby się znalazł. No tam gdzie na końcu. Mhm. Dobrze. No tam jest, dobra. Aby pominąć, chyba pominiemy, nie? Bo tak będę godzinę teraz ustawiał się do tego ładunku. I tak tego nie zrobię, nie? Uj, hopie. Jeśli tak jedzie, to sprzęgła za chwilę nie będzie. Chyba będę musiał przejść tą trasę. Trasę, Boże, szkolenie. To też nie będzie głupie, ty. Dowiem się, gdzie błędy robię. Z tą kamerą. Z tymi lusterkami. Jednak, <clears throat> dziś no, jednak się trzeba nakręcić. Nie no, hopie, coś ty. Dobra, nie chce mi się. Ładuję to sam. Jedziemy.
Fahrt vorsichtig.
Ja. Trzeba będzie po prostu się udać na szkołę jazdy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja te lusterka mam źle ustawione jeszcze. Muszę inaczej ustawiać. No co, świeży kierowca, ludzie. Że tu żaden nie pojedzie.
Biege nach links ab.
Jakiś kurde był kiedyś. Czy troszkę za głośno pracuje tam. Układ gramatyki.
Links abbiegen.
Kurde, pcha nas z góry, nie?
Biege nach links ab.
To tak dość. Retardę na końcu. Hamujemy trochę ręcznie. Czy tam nożnie. No fajnie się to zrobił, Franek. Kurde, powiem, że ej. Tam jest 20 baton, nie?
Links halten und dann links abbiegen.
Tam jeszcze ciągnąć.
Biege nach links ab.
Pogoda się fajnie zrobiła.
Bitte links halten.
Co my tu mamy? 20 ton. Dobra, ja mam katar dzisiaj, ej, strasznie. Chyba tu na prosto, nie? Tak. Nie chcemy na Pragę jechać. Spokój się tam z tyłu. Ach, nie to miałem wcisnąć. Bo tego klawisza jednego nie widzę. 3, 2, 3, 4, 5. No. Ja. No. Dawaj. Kurde, zimno jeszcze coś. Ile tam dzisiaj jest? Minus 6. Może mnie tak jest zimno. No, z tego na lewo. Fajnie, widać wszystko fajnie.
Links halten und dann links abbiegen.
W kierunku Salzburga, no wspaniale.
Biege nach links ab.
Dobra, hamujemy, hamujemy, hamujemy. Dobrze posypali dzisiaj. Zaś to lusterko nic nie widzę. Ej, przez to lusterko. Dobra. Pod wiaduktem stoimy, to się echo włączyło. Czy pogłos? Prrr, stoi. No i znowu się stanie taki... Mówię, że tu po lewej stronie ma być. Chyba zielone skoro ruszył, nie? No. Kurde, 20 ton? Ważnie, tam kolejka za mną, chłopie, spoko. Zima jest. No, na lewo, na dół.
Bitte links halten.
Ach. No, malutki, wciągniesz się? Wciągnij się. Ja się będę musiał naprawdę udać na to. Szkołę jazdy, bo aż wstyd, że zaparkować nie potrafi. Oho. Aż pokozą, nie? Aż pokozą, dobra, cicho. Idzie dobrze, nie? 200 na godzinę. Co? Kurde, tu będzie dzisiaj zaraz, uwaga. Wszedł, łopala. Sorry za katar, naprawdę. Ale mnie coś, kurde, chyba bierze. Uj, piąty bieg facet, to słychać. To nie chcę jechać. Nie trzymamy się prawej strony w kierunku Salzburga, ok? No i fajnie. Ale mnie mapa obróciło.
Hop. No. I w prawo.
Rechts halten und dann rechts abbiegen.
Oj, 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 oj. Jak jest ślisko, to czuć na kierownicy. O, lata na tym, nie?
Biege dann rechts ab.
50. Jest momentalnie taka luźna kierownica. Dobrze. Ciągnie się, nie? Nawet. Co będzie kierunkowskaz damy teraz? No. My byśmy jeszcze musieli się dalej lewej strony trzymać. No z tyłu tą skanierą uważaj, bo się wtrącę. Nie no. Patrz, ty.
Links halten.
Ten typ. Papie, tyknę ci i tam wyląduję za tym. Się kurwa, te Fordy, Focusy takie są, jest te wideo takie, nie? Też Focusem tak zjeżdżał i trafił <clears throat> na korek po prawej stronie. I z tego Focusa nic nie zostało. Dobra, damy sobie 6. 74. Troszkę tak niebezpiecznie, nie? Damy sobie może 73, 1100 obrotów. Tempomat skoczył 72 na godzinę. Tu się zaświecił. Tu. Tempomat się świeci ładnie. Wow. No. I co tam u was słychać ciekawego? Wyjechaliśmy na autostradę. Ciekawe teraz ilu tu wskoczy nagle. No ja to tym im to nie wierzę. Troszkę tu sobie zrzucimy na dół. Nie, przestało działać. A chyba nie zaprogramowałem sobie tego klawisza, bo nie mogę. A o tych dwóch zapomniałem jeszcze. Zapomniałem o tych dwóch klawiszach do programowania. A ciekawe się, dzisiaj jest ten... Aha. Dobra, wiem o co chodzi. Czyli jak jest słońce i nie pada, to jest właśnie głupie. Jak jest słońce i nie pada, to auto jeżdżą szybciej. Ciekawe, czy jest parametr gdzieś, który by umożliwiał edycję jeszcze też opon. Edycję opon również, jak jest słoneczna pogoda. Apostrofie, nie? Słoneczna pogoda. A jednak ślisko na drodze. Fajnie wyglądają te flary od tych samochodów, wy to mało widzicie. Ale te flary są takie dosyć realne. Znaczy się, ja mam moda na flary założone też.
To nie są takie te flary, jak powiem, z niczego. Spalanie 39 na 100. To zobaczymy, do ilu to spadnie. Chcę ustawić takie w miarę realne spalanie. Ja mam dopiero tym autem przejechany, to jest nowy pojazd. Czy nowy ciągnik Iveco. 300 parę kilometrów przejechałem. Albo 400, czekajcie, bo razem zakręt to nie widzę. 414 jest obecnie. Tak więc sorry, <clears throat> przepraszam naprawdę za mój katar. Jestem na dotarciu. No i co my tu mamy Salzburg? No i górą przelecimy, powinno być pod wiaduktem. Ja znam te miejscowości. Ten po prawej ta stacja benzynowa jest w życiu realnym, po lewej też jest, jest McDonald's dokładnie. Za tą stacją da się w prawo zjechać do Salzburga, bla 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 bla. Powinno być z górki, tak więc sobie tutaj delikatnie
Bitte links halten.
dokładnie zaczniemy troszkę tutaj zwalniać. Ten zjazd nie ma takiego ostrego zjazdu, ok? Myślałem, że będzie bardziej tragicznie. Trochę to inaczej rozwiązali. No nie da się jeden do jednego odwzorować, ale normalnie Salzburg jest tak długo w dół. Fajnie to wygląda. Cały Salzburg widać po lewej stronie. Tu niestety to tak nie jest. No mamy skalę 1 do 19, więc nie wymagajmy cudów. No troszkę może za nisko, co? No i dobrze. Powiem wam naprawdę, mi się to podoba. Ten klimat, ogrzewanie, wszystko jest. Tylko nie działa jeszcze. O, co tam się robi z przodu? Retarder chodzi, kontrolka się świeci. Siła się. Połączenie drogi, ok. Ja mam za blisko te prawe lusterko, lewe też. No trzeba będzie to jeszcze dopracować, bo nic nie widzę w nim tam w tym panoramicznym. Oj, o, hopie. Uważaj, bo zmieniam pas. Bo z nimi to trzeba za niej myśleć. On prawym tnie i koniec. 11:45, 12 po południu prawie. Jeszcze czas na kawę, nie? Na kawę to jeszcze przyjdą czasy. Uważaj. Na kawę to przyjdą czasy, przyjdzie automat do kawy to w tym miejscu. Żeby pauzę przekręcić.
Bitte links halten.
Chyba rzuca, patrz jak mi kręcą rzuca, ja nic zrobię. Czekaj, tak zostawię. Byście widzieli, jak to ona pracuje, nie? Sama. Każdą dziurę, nierówność. Fajne to jest.
Bitte links halten.
Na Graz nie będziemy jechać dzisiaj.
Muszę zobaczyć jeszcze w tym. Tran, tran. Na SCS Wiki, co na to mówi, czy jest parametr dla opon. Czy jest parametr dla opon, jak jest niby słoneczna pogoda, nie? Teraz widzę, że wam się to lepiej nagrywa. Tu jest 47 FPS-ów, a u góry widzę to nagrywanie. Ja powiem wam dlaczego. To jest logiczne, skoro nagrywam kamerą z telefonu. Kamera z telefonu w nocy gorzej nagrywa. No tak Marcin byś skojarzył fakty, co zaś się tu robi. No tu, aha, bo to są kontrole, nie? Kontrole na granicy. No i bardzo fajnie. Bo w sumie to ja mogę przejechać prosto, bo nie potrzebujemy nic, nie? Do oclenia mamy nic. Nie ma nic do oclenia. Zwolnimy tak do 20. Patrz, i się będzie cis do samego końca, ale wskoczył jednak, nie? A potem wypadki. Tak więc naprawdę ktoś tam kiedyś rozumie, bo jeżdżą jak wariaty. Siema. Pogadamy z gościem. Może nie. Wy nic nie widzicie, bo ja muszę kamerę obracać. Serwus. No i fajnie. Oj, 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 oj. Pokozał. Panie, rzuciło mnie. Bo ja nie chciał. Dobra. Przeszło gładko, nie? <clears throat> Ale jeszcze ustawił, to jest Bawaria. Nareszcie w doma. Ale jeszcze to lusterko synek ustawił. Tam w Nutella widać. Te dźwięki jeszcze, pneumatyki trochę trzeba zrzucić na dół, bo za głośne są. Aha. No, fajnie. Dziwne, tak te wszyscy 40 na godzinę jadą, co tam się dzieje? Co to? Pasażer kontroluje BT. Się zdarza. Fajna trasa. Ładnie to wygląda. No dobra, dawaj. Chiemsee. Niedaleko. Tu jeszcze trochę ten lewarek musi do tyłu, bo uderzam palcami o ten plastik. No my to wyglądamy, no dobra. Kula się to, nie? To mnie dziwi, tak wszyscy powoli jadą. Coś tu kurde nie tak jest. A no tak, jezioro pasuje. Chiemsee. Powinno być zaraz za jeziorem do góry, tak fajnie.
Monachium, bardzo ładnie. Jeszcze bym sobie musiał zrobić swoją wiochę. Gdzie mieszkam. Gdzieś to robiłem, ale za każdym razem, kiedy jest zmiana promocja, to ten... Nie wiem, zastanowię się, zobaczę, co tu jeszcze... Oj! Co tu będzie SCS wydawał nowego za zmiany, czy warto na tej serii zostać Kufstein na Austrię w kierunku Włoch, prawda? 35,6. Zobaczymy Monachium. Powiem wam naprawdę, jak ktoś patrzy na to z zewnątrz, to mówi, nudne, jedzie, hop. Nie, to nie jest nudne, to jest fajne, tylko jeszcze muszę, tak jak mówię, parę rzeczy poprawić, tak jak w zimę. Jeszcze te warunki drogowe jeszcze troszkę tam tak poprawić, jeżeli chodzi o poślizgi na tym śniegu. Znaczy właściwie śniegu, no wiadomo, to jest tylko tekstura, ale było tak, że autko na zakręcie przy zbyt dużej prędkości potrafiło. No jest pod górkę trochę, nie? Tak jak w tym realnym, tak jak w realnym świecie jest pod górę. Tą trasę też jeździłem do Austrii czasami z Niemiec, to tak jest. No fajnie. Monachium południe szybko to poszło. Za tym dafem sobie pas zmienię, bo pewnie trzeba będzie na prosto jechać. Ale nie, powinno być ten środkowy pas też. Środkowy i no na Stuttgart. No, musiałem na centrum jechać, nie? 33 km. Czy na ten zamknięty przez 99, dobra, czekaj. Oj, oj, oj. Tą pożarówką tam z tyłu musisz troszkę poczekać. Strażą, weź sobie wywyższyć po prostu, chłop, jak chcesz. No tu jest zjazd na 95, dokładnie, ja się trzymam środkowej. My nie chcemy jechać na prawo, na Garmisch,
Links halten und dann die Ausfahrt links nehmen.
ani też na targi, ani też na lotnisko.
Nimm die Ausfahrt links.
Tak, trzymam się lewej strony. To jechał na dół i na południe 95. Ale pojedziemy tędy. No i widzicie. Co z tego, że masz 3090 Ti w wersji Extreme, bla bla bla, jak tu jest 35 FPS-ów. A tu przecież tu nic nie ma takiego, żeby tu było jakieś nie wiadomo co. Ach, 26. Chory jest ten silnik gry.
I niestety drażni mnie to. To przyhamował tak za bardzo troszkę. No nic. Ja będę chyba chory. Ten katar tak trochę drażni.
Links halten und dann links abbiegen.
Nieważne. Piątek, piątunio. Znamy trasę. Błagam, nie zmieniać mi się teraz na czerwone, bo będzie niewesoło. Ciekawe, czy nie wejdzie. Jakby padał śnieg, byłoby ciekawie. Może bym tu miał majty mokre. W realnym świecie dawno będziesz bokiem leciał. I tak zrobił z retarderem. Ja jeszcze muszę gdzieś poszukać, czy nie ma gdzieś parametrów, jak jest sucha droga, jakie mają być przyczepności. 6 km. Ty tam czekaj, nie? Żebyśmy się nie spotkali. Oj, oj. Dobra. Fajnie, powiem, naprawdę się fajnie tym jeździ. Muszę wystartować na platformie jakiejś streamowej. Muszę to streamować. Czucie świetne, bo tu jest siedzę, to jest tak ciemno w tym pokoju. Mam wszystko pozasłaniane. Tu jest w realnym świecie obecnie jest 14, ja tu mam wpół do pierwszej. Uważaj, na patrz. Ma się zebrać, co? Chuju z Niemiec. Oni też tu jeżdżą jak chcą. W realnym świecie ja mam wrażenie, że jestem tam w tej grze, nie że w pokoju siedzę. O ja.
Geradeaus.
Stój. No tu się zatrzymamy. Dzięki te... No i to jest właśnie chore w tej grze. Teraz nie wiem, jest zielone, czego nie ma. Normalnie miałem tu po lewej stronie sygnalizator. I bym wiedział, czy jest. No, powoli ze sprzęgło kiedyś szlag trafi. Dobra, powiedzmy, że widzę cokolwiek. Ja mam wrażenie, jestem w tej grze. Teraz tam. Jak jest prostoj. Tu w pomieszczeniu jest ciemno. No maleństwo, jedziemy. Netto dzisiaj, okej. Okay. Do netto nie wjedziemy na zakupy.
Links halten und dann links abbiegen.
Biege nach links ab.
Dzisiaj tutaj na dobę.
Das war eine schöne Fahrt.
To byś już mógł zrobić, nie Marcin? To byś chyba łyknął. Zakręt, kurde, jak czołgiem, ale nie z tego biegu. To już na prosto ma zaparkował, chłopie, już nie rób takiej. Mówię, oj, no, nowe opony, a potem popękane. Kurde, powiem szczerze, ja chyba się naprawdę udam na tą szkołę jazdy, bo tu się zupełnie inaczej jeździ niż polówką. Dobra, cicho. Nie śmiać się tam. Nie śmiać się ze mnie, nie tak. Cicho. No dobrze stoisz. No, weź po prostu popraw. Nie no jest to, że nie stoję dobrze, bo za bardzo mi się ciągnie do tej strony. Cicho. To będzie trochę tych godzin spędzonych w tej szkole jazdy. Aj, aj, aj. Cicho. To się musi udać. Ustawmy go ładnie po skosie. Kurde, hopie, zaparkował. Dobra, nieważne, powiem, że było ślisko. A nie, że coś przymarzło. Dobra, niech on się rozładuje. Niech oni się rozładują i gotowe. Nie? Światła wyłączone. Zgaszony. Gdzieśmy tu dojechali. A tuśmy dojechali. Tak to wygląda. Ten plastik tu na dole mi się nie podoba. Ale tak jest do zmiany jeszcze. Czyli jest na zielono. Jeszcze parę rzeczy musi wjechać do niego. I to by było na tyle, nie? Czyli co? Pięknie, 420 euro. 4 euro do premii za tankowanie. No i spoko. No, czyli co? Temat zakończony. Trasa zrobiona. Byłoby, nie? Byłoby. Tak więc zapraszam na kolejny filmik z tej serii. W następnym zobaczymy sobie może, co mi się udało umodzić, nie? Jeżeli chodzi o moją bazę. A tymczasem dziękuję za krótką wspólną trasę ze mną.